Siemano w nowym vlogu. Słuchajcie, ja Zazia Jana. Właśnie wlazłam do auta, ale powiem wam, że e, wróciliśmy z weekendu e, z Northside'ami. Ojejku. Miałam na dzisiaj w poniedziałek wizytę do ortopedy na dziewiątą, e, słuchajcie, dwadzieścia pięć. Oczywiście, nie dość, że się nastałam w recepcji. Mówię w recepcji. Nie, w recepcji chyba to się mówi. E, potem poszłam na godzinę. No to nastałam się pod gabinetem. E, I e, potem byłam skierowana na rentgen. O, poczekajcie chwilę, bo dzwoni telefon. No, Błażejek dzwonił, synunio mój. E, I powiem wam, że tak, jest dwunasta, a poszłam sobie rano na piechotę, bo ja się bardzo mało ruszam przez te moje barki. I yy, przy, w ogóle przywaliłam na wadze i to okropne przez to trzy lata ostatniego leczenia. Więc mówię, bo poruszam się. Dzisiaj piękne słoneczko, dziesięć na plusie. Mówię, skorzystam, pójdę sobie. Takie miałam dwadzieścia pięć minut spacerkiem do, yy, do, do poradni ortopedycznej. No i mówię, zwrócę sobie na spokojnie, dziewiąta dwadzieścia pięć, wrócę sobie na spokojnie do domku. Bo dzisiaj wchodzi hydraulik na działkę. Więc mówię na spokojnie. Słuchajcie, dwunasta. Dopiero wyszłam od lekarza, bo jeszcze miałam rentgen, słuchajcie, dostałam w ogóle, myślałam, że mi lepiej, a wcale mi jest lepiej, może dlatego, żeby, że przestało mnie tak boleć. No w każdym razie e, powiem wam, że e, wezwałam sobie taksówkę e, i wezwałam sobie taksówkę i poczekajcie, muszę wyjechać, e, bo mówię, e, już dzwonią do mnie z, z, z tym, z budowy, czy mam jakieś zmiany hydrauliczne, a ja tam chcę umywalkę jakąś jedną dodać w, w garażu, więc oni wszyscy na mnie czekają, więc ja lecę biegiem na ten, więc przywiózł mnie pan taksówkarz, słuchajcie, pod blok, biorę, a zebrałam auto i lecę. Akurat Łukaszek zadzwonił, czy głodna jestem, bo mówi, jedzie coś kupić do jedzenia, bo on też na tej budowie z tym hydraulikiem, a ja mówię, doweź mnie, bo ja też jestem głodna. A muszę się wam pochwalić, że <clears throat> mój synek otworzył firmę tar-, ta-, taksówkarską w Radomiu, korporację, która się nazywa, tutaj pokażę wam, mm, o, Q R, Q R Taxi, proszę bardzo, Radomska. I jechałam pierwszy raz taksówką syna, znaczy kiero-, z kierowcą z, z taksówek syna, o tak bym powiedziała, no. Także y, dlatego się pochwa-, chcę, chciałam pochwalić. Lecę na tą, tą i y, działkę i będę gadać, pokażę wam wszystko, co tam hydraulik y, zrobił i jakie mam poprawki. No i kopią. Rury. No. Wszystko było utwardzone, cały porządek, one przyszły i bałagan mi robią. <laughs> Na, na działce idę do nich.
Rysuję, słuchajcie, pomieszczenia. Sypialnia, łazienka, spiżarnia, salon.
No ja cię nagram.
Jak wiem.
Rysuj ściany.
Kibel robię. Kibel. Ale tu robimy w końcu wejście do kibla, nie?
No.
No. Tu wejście. To jest łazienka i tam robimy wejście.
Dobra, rysujemy dalej. O. Dobre te kanapki, nie?
Bardzo dobre kanapki. Mierz y, okno tam, gdzie będziemy mieć okno w, sypie- w salonie. To, ak, y, ak, to akwarium okno. Gdzie wypada. Co?
I na środę trzeba robić.
Chudziaka?
No.
Zobaczymy, jutro zadecydujemy. Pokoje narysowane. Elegancko, można mieszkać. Trochę musimy poprzestawiać w łazience, bo zmieniłam.
Ale co ty stawiasz? Trzeba, tak?
Tak, cienkim. Bo wyspę rysujemy. dziewięćdziesiąt gdzie masz? Dobra. No to licz od, od ściany dziewięćdziesiąt. Od ściany dziewięćdziesiąt tam.
To po prostu kuma.
Nie, nie rób na razie kreski. Licz dziewięćdziesiąt, bo dwa i pół wyjdzie nam tata. dziewięćdziesiąt? Odtąd. osiemdziesiąt wyspa. Szerokości wyspa. No i dwa i pół.
osiemdziesiąt, tak? Było?
Tak. I dwa i pół.
No i teraz zobacz, ile tu miejsca się zrobiło.
No i teraz zobacz, ile zostało nam miejsca. Nie dwa i pół, tylko ile? Powinno trzy metry nam zostać. Tam. Do wyspy. I wtedy, wy, i wtedy będziemy mieć. Spokojnie można postawić i stół, i kanapę. Trzy?
No, trzy, trzy, pięć nawet.
No. No. Zmniejszyliśmy sypialnię o pół metra, bo nam taka wielka jest niepotrzebna. W sypialni się tylko śpi. Po co nam tyle powierzchni?
No. Zobacz, ile tu miejsca się zrobiło.
No i pół metra salonu z tego, z tego tytułu uzyskaliśmy. Więc na, na takim etapie zmieniamy. Sami robiliśmy projekt, jeszcze są zmiany. Po drodze zrobiłam zmiany i teraz jeszcze jest jedna zmiana. Także już dwie zmiany we własnym projekcie zrobiłam. Co, Łukaszek, robisz?
Żeby cię nie ukradli.
Zdjęcie moje wystaw. <laughs> Zabezpieczenia se robimy. Ostatnie już chyba. Nie, jeszcze jedno mamy w głowie, bo teraz jak byliśmy na tym zlocie andrzejkowym, to jeszcze kolega miał takie zabezpieczenia, że jak się ktoś otworzy te okna plastikowe boczne, bo tak, z przodu mamy alarm, czyli jak otworzycie drzwi przesuwne albo drzwi te boczne, albo wybijecie szybę, no to włączy nam się alarm, czyli wiadomo, straszak, ale kolega ma jeszcze, słuchajcie, alarm na tych plastikowych oknach i też sobie też robimy. No i tutaj zabezpieczenie, żeby mnie nie wynieśli. Skarba mojego Łukania, tak?
Żeby cię nie ukradli, no.
No, robię herbatę chłopakom. Przyszłam im zrobić herbatę.
Ja też chcę.
To wy też?
No też chłopakiem.
Ty jesteś chłopakiem? Zmiany naniesione, można się herbaty napić. Yy, ale już się chłodno robi. Muszę gary umyć. Uciekam z budowy, bo było ciepło, ale jest zimno. A chłopaki kopią. O, przyjadę jutro. Ja już w domu gotuję obiadek. Na obiadek będzie ryż z warzywami i z indykiem. O. Czekam, już ciemno jest, słuchajcie, zobaczcie. Już jest ciemno na dworzu. Łukaszek jeszcze został. Panowie kopią pewnie do momentu, kiedy będzie widno, więc pewnie zaraz przerwą. Dzisiaj późno zaczęli, bo mieli rano robotę jakąś, musieli coś tam dokończyć. Dlatego im tyle zeszło, bo normalnie to schodzi, z Grześkiem rozmawiałam, że schodzi im jeden dzień. No ale u nas no ta, ten, ten dom jest duży, ten garaż jest duży przede wszystkim, a my sobie robimy te Wiecie co, yy, odpływy w garażu z jednej i z drugiej strony od dwóch bram, yy, więc trochę, trochę kilometrów muszą pokopać i pewnie dlatego. No ale jutro już muszą, yy, muszą skończyć yy, i yy, dzwoniliśmy już do murarza, więc yy, ma odpowiedzieć, czy w środę, czy w czwartek będziemy lać chudziaka. No i to jest etap fundamentów zamknięty. No jeszcze tam muszą dokończyć to malowanie dookoła na czarno i ocieplić te fundamenty, do, tam dokończyć ocieplanie, bo było zimno, nikomu się nie chciało, zresztą nas nie było, to wiecie jak to jest. Jak nie ma, jak to mówią, jak nie ma yy, koguta, to kury harcują? Nie, coś innego. Jak nie ma lisa? Nie wiem. Jest takie powiedzenie, już nie pamiętam jakie. Yy, obiadek dzisiaj gotuję. Nie tylko dzisiaj, ale teraz robię ryż z warzywami. Siema z rana. Słuchajcie, ja korzystam, że jest ciepło na dworzu, słoneczko i myję y, okna. Mam niedużo, bo tylko dwa, małe zresztą. Y, I y, lekarz kazał mi ćwiczyć tą, y, tą rękę, ten bark. Więc stwierdziłam, że jak trochę pomacham, y, no to ją troszeczkę, wiecie, będę ćwiczyła. No i wzięłam się za, zdjęłam moskitiery i słuchajcie, wzięłam się za mycie tych moskitier. Y, zobaczcie, co się dzieje w ogóle na moskitier, a na oknie tego nie było widać. Zobaczcie. Zaraz wam pokażę. W wannie zdjęłam je z okna. W wannie je myję. I zaraz wam pokażę, co tu się dzieje. Już tu można zobaczyć syf. A dopiero spłukałam czystą wodą. Jeszcze nie spłukałam brudną. O, trochę mnie ta ręka boli, ale do granic bólu kazał lekarz ćwiczyć. Więc do granic bólu sobie ćwiczę. I teraz zobaczcie, prysznic otwieram. Zobaczcie, co się dzieje. Jaki syf spływa. No ale moskitiery zamontowane na tamtym roku, ani razu nie ściągane. Zobaczcie. Ja w Piastowie miałam identyczne i słuchajcie, też tak robiłam, że ściągałam, e, tylko wiecie, w Piastowie <laughs> miałam szesnaście, a nie dwie. Więc e, jak zaczynałam myć okna, no to mi schodziło e, dwa dni z oknami. E, no a już później jak mnie te barki złapały, no to sobie brałam ludzi do okien. No i w ogóle sama nie myłam. To samo jest tutaj. Ostatni raz myte okna, słuchajcie, było rok temu, jak się wprowadziliśmy, bo ja nie byłam w stanie myć tych okien. Szymek przyszedł załatwić potrzeby swoje. O, tutaj ma ten, nie wiem, czy widzicie. Widzicie? No. Także myję sobie te moskitiery, myję sobie okna, bo słoneczko wyszło, jest ciepło. Biorę się za, za robotę.
Słuchajcie, umyłam jedno okno. Eee, to większe, bo balkonowe. Ale muszę wam powiedzieć, że jak miałam już z tej strony myć, to już mnie ten bark nawalał. Więc chyba sobie podzielę na dwa dni. Mam dwa okna i w dwa dni. Nie chcę się prze, prze bo mówił mi lekarz, żeby nie, nie przeforsować się też, bo to wtedy też jest źle, więc e, co prawda dużo myłam lewą, no ale prawą musiałam docierać, bo jestem praworęczna. Więc tak mm, trochę go czuję, ten mój bark. Więc sobie albo odpocznę i zobaczę, co będzie później e, i umyję to drugie okno, albo po prostu zostawię go sobie na jutro, żeby się nie forsować. Zobaczymy. Zaraz sobie robię herbatki. Usiądę, odpocznę. Z pigwą oczywiście, tą co babcia nam zrobiła. No i dzisiaj kończą hydraulicy. Eee... O Jezu, tą kanalizację. Także potem pojadę na działeczkę. Zobaczę, co tam się dzieje. A na razie odpoczywam. Co jesz?
Zdrowe śledzie. Mogę się pocałować?
A my na budowie. Nie będziesz mnie całował po śledziach. Siema w następny dzień. Słuchajcie, właśnie podjechałam na działkę, ale muszę się wycofać do sąsiada naprzeciwko, zaparkować, bo w bramie stoi pompa do pompowania betonu, bo dzisiaj zalewamy chudziaka. Także akurat zdążyłam, pokażę wam, jak wyglądają te e, grzybki, które usadził, które posadził nam hydraulik. E, zmian było jeszcze trochę, także ja mam cały czas jeszcze zmiany, mimo tego, że projekt robiłam sama, to cały czas jeszcze robię zmiany. Także idę pokazać wam, e, co się u mnie dzieje na działce. Łukaszek zaraz dojedzie. No? Nie, ja nie mam twojego, ja mam tylko swój. Czy wczoraj jakoś wchodziłeś? No, na razie.
No, zobaczcie, już pomału folia też dochodzi do ocieplenia. To jest izolacja pionowa. Pokażę wam grzybki. Tu jest strona Łukaszka garaż, czyli kratka odpływowa i zlew. Tamta strona jest moja. Kratka. Dzień dobry. A tu mamy grzybki, które nam wczoraj wyrosły. Proszę. <laughs> Jak w lesie. Ładnie, nie? I woda już przeciągnięta. I lejemy chudziaka. Wylewamy chudziaka i balet, bo już będzie podłoga. Za gęste murarz mówi i po, pan poszedł wody więcej dolać. Ale właśnie tak rozmawiałam z panem te dwadzieścia lat temu, słuchajcie, jak budowaliśmy ten nasz pierwszy dom, to my taką powierzchnię właśnie, o taką, jaką mamy w tej chwili, z Łukanią we dwoje, chudziaka, laliśmy z betoniarki. Sami robiliśmy e, beton w betoniarce i taczką wjeżdżałam po, taki, po desce i wylewaliśmy i ściągaliśmy łatą sami. Wyobrażacie sobie? Powiem wam, że jak, ale już mieliśmy mury. My tak jakby wybudowali, mur nam wybudował murarz i chudziaka robiliśmy już jak stały mury, więc nie było czegoś takiego, że przed chudziakiem przychodził, e, słuchajcie, przychodził hydraulik i kanalizację, tylko dopiero później. Więc też miał kiepsko, bo musiał kuć w tym chudziaku, a my musieliśmy lać tego chudziaka. Ale jak ja sobie to przypominam, i to też była zimowa pora, szkoda, że wtedy nie miałam vlogów, to bym sobie nakręciła dla pamiątki. Albo, nie, kamerę wideo to chyba miałam. Ale wiecie co, nikomu nie przychodziło do głowy robić takie rzeczy, pamiątki. Nie te czasy. Ale jak sobie przypomnę, Jeszcze jedno mi się, słuchajcie, teraz przypomniało. Jak byliśmy teraz na tym y, spotkaniu z Northside'ami, to y, przyjechali też znajomi y, Ela i Łukaszek z Endestla, Ende, oni mają ciężkie nazwę, Endels Travel. I słuchajcie, zobaczył Łukaszek u nas na aucie, na kamperku naszym namieciu, ale Łukaszek to wytarł. Mieliśmy taki zaciek, zaraz wam pokażę. Resztki tego zacieku są tu, zobaczcie, i taki zaciek, o nawet tu kawałek jest, widzicie? O, i taki cały czas zaciek, no bo tu jest ten komin y, od trumy i cały czas leciał, y, leciały te skropliny. No i Łukasz mówi do nas, żebyśmy sobie przypięli takiego spinacza, to wtedy po tym spinaczu woda skropla się tędy i omija tą blachę. O Boże, gdzie to poleciało? O! O, zobaczcie. I od tamtej pory, jak to jest włączone, o Jezu, tylko czekajcie. O, od tamtej pory to woda skrapla się tu i leci tak, omija nam tą blachę. A tak to takie coś było, cały czas tu było. Bo cały czas, wiecie, jak y, grzejemy, jeździmy, to cały czas y, brudny. No i powiedział nam Łukaszek, że jest taki właśnie do komina taka do, nakładka, y, która odprowadza y, nie po, y, nie, nie po samym aucie, tylko odprowadza te skropliny. Na razie mamy taki patent ze spinaczem. Też nam powiedział Łukasz. Także i nawet Eli spinacz to jest do bielizny, słuchajcie. Miała akurat, bo oni dokładnie wrócili z Sardynii. Nawet Northside'y nie wiedziały, że będą. Więc była niespodzianka dla Northside'ów. Przyjechali z Sardynii prosto na, e, na spotkanie z nami. Więc miała ze sobą spinacz do bielizny. Idzie im szybciutko. Słuchajcie, dwadzieścia jeden e, metrów sześciennych jest zamówionych tego betonu. I, i wiecie co? I chyba trzysta dziesięć złotych B dwadzieścia beton. I trzysta dziesięć złotych za metr sześcienny. Jest. Idę, pokażę wam, jak ściągają już łatą. No i teraz na pewno dwa tygodnie, słuchajcie, nie możemy robić nic, bo musi to wyschnąć. Więc yy, murarz tam tylko o, o, policzy, ile nam jest potrzebna, ile nam jest potrzebnych pustaków. I yy, musimy się zastanowić, z czego budujemy, ale chyba z H plus H budujemy, dlatego że dzwoniłam, słuchajcie, do kolegi, który yy, yy, pracuje na składzie budowlanym i powiedział, słuchaj, nie ma sensu, to już nie ma teraz tych po, pogód takich, żeby to nie wiadomo jakiego tego pustaka brać. Yy, a dwa, że styropianem zawsze się ociepla, więc bez sensu yy, ten. A ceramiki nie chcę, bo ona się rozlatuje podczas na przykład yy, kołkowania w chałupie. Kruszy się bardzo.
E, I to H plus H chyba jest najtańsze, więc e, będziemy chyba z H plus H. Grzesiu nam policzy, zamówimy, niech stoi, ale dopiero powiedział, że za dwa tygodnie, żeby postawić też, żeby przyjechał e, z tym H D S-em i żeby postawił nam już od razu na tych, e, wiecie na czym, na tym chudziaku, ale dopiero za dwa tygodnie, więc mm, na razie się wstrzymujemy. No i nie będziemy nic robić, będzie schło. Robota wre. Druga grucha przyjechała. E, chciałam nagrać z bliska e, i bardzo chlapię, jestem cała w błocie. O. Ale muszę poczekać, aż to wyschnie i dopiero się otrzepię, bo mokre to zaraz mi plamy zrobi. Więc czekam i zaraz to sobie wytrę, więc nie ma co podchodzić, bo strasznie chlapie. Ale już pokażę wam. O, prawie chałupka już jest skończona. Widzicie? Jeszcze tutaj chwilę i koniec. Jeszcze tu musimy dolać yy, słupa na końcu tarasu. O, mamy pustą dziurę i tu będziemy słupa dolewać. Także dzisiaj cały dzień lejemy. No ja się schowałam do kampera, bo już mi się zmarzły te nogi, bo nie mam dzisiaj jak odpowiednich butów też. Ale zobaczcie, widzicie, kończą już powierzchnię mieszkalną i już biorą, w, y, wkładają do, y, do tego słupa. Widzicie? Mateuszek łopatą wlewa do, słup, do słupa, żeby tego słupa zalać, bo to był ostatni słup, do które, który trzeba zalać, a beton w betoniarce się skończył, już się nikomu nie chciało, wiecie, na sam koniec dnia betoniarki do, dorabiać tego betonu, więc stwierdziliśmy, że czekamy na chudziaka. Jak przyjdzie chudziak, to wtedy dolejemy, bo przecież beton przyjdzie. Zobaczcie. No i tu skończą i biorą się za garaż. I koniec, czekamy dwa tygodnie. Skończone, towar odjeżdża, samochody, a chłopaki jeszcze, zobaczcie, zalany jest ten słup. No, chłopaki kończą y, garaż. Garaż jest niżej wylany, bo garaż będziemy mieć niżej niż powierzchnię mieszkalną. Będzie stopień, tak jak mieliśmy w poprzednim domu, bo nam się to sprawdzało. Jak myliśmy podłogę w garażu, bo tam są płytki ściągaczką, to do tych właśnie odpływów ściągaliśmy wodę i nie wlatywała nam do, e, do, do domu, bo nie była, równo, nie była równa powierzchnia.
Dobra, ja spadam z budowy, bo lecę sprawy załatwiać na mieście. Także yy, budowy, fundamenty zalane, chudziak zalany. Jeszcze trzeba go yy, dokończyć ocieplenie i izolację pionową. Yy, dokończyć tą folię i tyle. I koniec. Także kończymy tego vloga z lania chudziaka i widzimy się już w następnym. Łukaszek dojechał na sam koniec. To jest prawdziwy inwestor, on tylko przyjeżdża na koniec płacić.
Ja cały, ja cały czas byłem duchem.
Tak, on mówi, że jest duchem ze mną. Ja przyjechałam pilnować roboty, a on z racji tego, że to jest jedyny żywiciel rodziny, trzyma hajs, przyjeżdża na sam koniec płacić. Także my lecę. Nara, trzymajcie się.